Dotychczas w tej oto serii poświęconej grom na N64 omawiane były tytuły, które należały najczęściej do kategorii, w których każdy mógł zagrać, miały lepszy lub gorszy gameplay albo ciekawą mechanikę. Jednak wśród tych wszystkich wymienionych tytułów nie znalazł się typ gry, który jest skierowany dla dorosłej publiczności. Jako że dzisiaj mamy 31 października, to nie można było przegapić idealnej okazji, by omówić jeden z tych typów gry. Ale o co dokładnie chodzi? Chodzi o gry typu horror. Dla wszystkich fanów można w skrócie powiedzieć, że stwierdzenie horror polega na momentach, które są skierowane tylko i wyłącznie dla dorosłych i mogą powodować wszelakie problemy u młodszych osób, jak na przykład koszmary, fobie czy ciągły strach. Każdy dorosły lub nastolatek w odpowiednim wieku przy dużej odwadze oraz chęci spróbowania czegoś nowego najpewniej będzie chciał się wchłonąć w tą tematykę. Słowo wchłonąć nie jest przypadkowe, gdyż tytuł omawiany ma w sobie mechanikę, która potrafi łączyć dwa światy oraz zabierać. Na N64 wyszła taka gra, która przez niektórych jest określana jako jedna z bardziej niedocenianych tytułów i w tym odcinku Ci ją przedstawię. Zapraszam Cię serdecznie na kolejny odcinek N64 Po mojemu. Więc bez czekania czas przedstawić ten tytuł, który przez wielu jest określany jako zapomniane arcydzieło. Gra, o której jest mowa, ma nazwę Shadow Man. Tytuł został wydany w 1999 roku i miał on premierę w Ameryce 31 sierpnia i w Europie 3 września, a więc tylko 3 dni później niż Amerykanie. Oprócz wersji na N64, to w tym samym czasie i datach Shadow Man miał również premierę na konsoli PlayStation 1 oraz na komputerach PC. Ciekawostkę trzeba dodać, że pomysł na samą grę miał miejsce już w roku 97 i twórcy chcieli wypuścić tą grę kolejno w trzecim kwartale 98 roku na N64 oraz w pierwszym kwartale 99 roku na PC. Jednak ze względu na duże opóźnienia spowodowane problemami przy tworzeniu gry oraz opóźnieniami w premierze przez premiery innych tytułów z tej samej firmy, wersja N64 i PC została przełożona właśnie na 31 sierpień 99 roku. To spowodowało, że sama firma nieco straciła na zainteresowaniu samym tytułem oraz zwiększyło się ryzyko przysłowiowej katastrofy gamingowej. Na okładce gry, która jest na wszystkich wersjach, jest widoczny mężczyzna w okularach, który na klacie ma aktywowaną maskę, a w dłoni trzyma czaszkę, która w oczach ma płomień. Dodatkowo jest dodane ostrzeżenie, które wyraźnie mówi, że gra jest rekomendowana tylko dla dorosłej publiczności i że zawiera takowe elementy. Gra została w pełni stworzona i wydana przez firmę Acclaim. Ta firma w latach 1987-2004 była amerykańskim wydawcą gier, która przez wszystkie lata niestety zrobiła więcej złego niż dobrego, gdyż przeważnie ich gry były oceniane jako jedne z gorszych na daną konsolę.
Jednak ich najbardziej znane tytuły, które można pochwalić, to m.in. WWF WrestleMania The Arcade Game, ECW Hardcore Revolution oraz Crazy Taxi. Shadow Man to gra połączenia akcji oraz horroru, w której gracz wcieli się w tak zwanego Michaela Leroy jako człowieka dwóch światów, w której będziemy musieli dojść do pewnego miejsca i pokonać tak zwanego Legiona, władcę ciemnej strony mocy, który planuje apokalipsę. Po odpaleniu samej gry i ukazaniu się napisów oraz wykrycia tzw. Expansion Packa, tytuł ukazuje się w pełnej krasie za pomocą mini ujęć z poziomów, do których gracz będzie mógł wejść i sprawdzić je od środka, przy okazji wysłuchując głównej muzyki. Jest to duży plus oraz przede wszystkim bardzo nietypowy, ale zarazem interesujący pomysł, by wprowadzić gracza w dokładny nastrój samej gry. Na przebitkach będą pokazane m.in. jaskinie, ciemności z labiryntami, ruiny oraz nie tylko. Po odpaleniu przycisku Start ogólnie ukażą się tylko trzy opcje: nowa gra, wczytaj grę oraz opcje, więc bez zbędnego przeciągania gra natychmiast chce, abyśmy zaczęli przygodę pełną niefortunnych zdarzeń. Ale jako że to gra akcji, a co za tym idzie, gra, w której przechodzi się poziomy, to czas na krótkie omówienie fabuły. Fabuła tej gry prezentuje się następująco. W roku 1888 pewna osoba, której imię nie powinno się wymawiać, szykuje się do rytuału odebrania sobie życia przez fakt, że nie zostały uwolnione mistyczne moce, nad którymi rozmyślał oraz wierzył, że istnieją. Nagle pojawia się osoba imieniem Legion, który mówi, że ta moc istnieje i oferuje mu podzielenie się tą mocą, jeśli ten stworzy dla niego azyl w mieście Deadside. Ten odmawia tego, jednocześnie popełniając samobójstwo i mówiąc, bo jest nas wielu. Przenosząc się na obecny dzień gry, spotykamy Michaela Leroya, który za pomocą kapłanki voodoo, matki Nettie i jej przywiązaniu do niego maski cienia, staje się obrońcą świata żywych poprzez walczenie z siłami ciemności z Deadside, tak zwanym Shadow Manem.
I had a dream, Shadow Man, a real bad dream. A dead The five are here, the herald of the apocalypse.
Nettie mówi mu, że ma sen, w którym Legion rozpoczyna apokalipsę, używając mrocznych dusz, by stworzyć nieśmiertelną armię i zniszczyć świat żywych.
He sends fire confines everything fear. All common, Shadow Man. An ancient prophecy tells of the return of a great evil to Deadside.
Michael się dowiaduje, że bez specjalnych mocy nie ma szans na pokonanie piątki poddanych Legiona.
A terrible force gathering dark souls to its darker heart and using their power to cross over into this world to bring about.
Główna postać będzie musiała dostać się do Deadside, trzymając przy sobie misia swojego zmarłego brata, który będzie mu służył jako przenoszenie się pomiędzy dwoma światami. Zadaniem gracza będzie przemierzenie wszystkich poziomów w poszukiwaniu każdej osoby z grupy piątki i pokonanie jej, jednocześnie przejmując każdą z mrocznych dusz, która będzie potrzebna do pokonania głównego wroga, jakim jest Legion.
Only you can do it, Shadow Man. You're the walker between the worlds. I can't go there yet, and jaundice makes it useless in both worlds.
To jest tradycyjny moment na omówienie samego gameplayu w grze. Gdy gracz odpali pierwszy raz grę, to może zauważyć to, jak dobrze zadbano o elementy wizualne. Tytuł wygląda tutaj naprawdę dobrze, biorąc pod uwagę fakt, że jest to gra na kartridż oraz to, w jak przyjemny sposób zadbano również o ogólne granie. Sterowanie tutaj postacią nawet na domyślnych ustawieniach będzie bardzo przyjemne dla nowicjusza, gdyż każdy przycisk jest dobrze dopasowany pod takie detale jak skok, pływanie, wybieranie broni i nie tylko, a w opcjach można dowolnie zmienić ustawienie przycisków, jeśli czegoś brakuje do szczęścia. Rozgrywka również tutaj wypada na bardzo wysokim poziomie. Gra chodzi przez cały czas w płynnych 30 klatkach na sekundę, z niewielkimi i krótkimi momentami spowolnienia gry do 15, gdy w grze jest za dużo obiektów ruszających się.
Nie będzie tutaj mowy absolutnie o opóźnionym skoku, za późnej reakcji na obiekt czy walce z rywalem, by na przykład uniknąć jego ciosu. Dodatkowo gra sekretnie zachęca gracza, by zdobył wszystkie Dark Soulsy, ponieważ w zależności od tego, ile gracz bierze mocy oraz tych elementów, to gra może pokazać dwa różne endingi po pokonaniu głównego bossa. Więc to jest dodatkowa zachęta do ewentualnego ukończenia gry na 100%. Grafika jak na N64 ma takie samo zdanie jak poprzednio wspomniane punkty. Ładnie zrobione otoczenie, widoczny daleki dystans oraz dbałość o szczegóły dodają tej grze idealnego uroku i małego zaniepokojenia grającego. Także samo to, że z każdym poziomem tytuł ma coraz ciemniejszy i mroczny urok, dodatkowo dodaje strach. Muzyki co prawda nie usłyszy się za dużo w tej grze, jednak gdy ona się już pojawi, to naprawdę warto jej posłuchać. Są mieszanki spokojnej, intrygującej i strasznej muzyki, w zależności od sytuacji lub otoczenia i przechodząc przez każdy zakamarek komnat i nie tylko, każdy włos może być najeżony, gdy spróbuje się zawalczyć z danym rywalem lub rozwiązać daną łamigłówkę. Przy recenzjonowaniu tego oto tytułu natrafiło się na bardzo dużo ważnych plusów, które dodają atrakcyjność samego zagrania w tą grę. Jednak wśród tych pozytywnych aspektów natrafił się jeden element na minus, który trzeba omówić, a mianowicie jest to element celowania w dany punkt albo rywala. Shadow Man to gra, która polega na walczeniu z wszelakimi potworami, demonami, zwierzętami z głębin i nie tylko, ale także jest to gra logiczna, która będzie wymagać od gracza dłuższego pomyślenia, by ułożyć każdy punkt w odpowiednie miejsce. W niektórych momentach gracz będzie musiał namierzyć dane miejsce lub rywala, by ułatwić sobie celność, jednak tutaj nie zawsze gra chce współpracować. Mogą się zdarzać sytuacje, w których jakiś potwór jest blisko na wykończenie, a w międzyczasie kamera kieruje na drugiego potwora w oddali, by ten pierwszy mógł dostać szansę zabicia głównego bohatera. Taki aspekt może powodować, że można się zirytować mechaniką gry, jednak jeżeli w miarę dobrze się oszuka ten błąd, to praktycznie niecelność będzie mocno niewidoczna. Podsumowując tą recenzję, gra Shadow Man to moim zdaniem naprawdę świetny, niedoceniany tytuł w tematyce akcji horroru, który każda osoba w średnim lub wyższym wieku powinna śmiało spróbować swoich sił w tej grze. Świetny klimat, dobrze dopasowane elementy oraz przemyślany pomysł na fabułę oraz na łamigłówki to większe plusy, które śmiało można postawić temu tytułowi. Na minus idzie tu celność, jednak jak było wspomniane, przy odpowiednim ustawieniu to nie powinno być utrapieniem. Dlatego kończąc tę recenzję, gra Shadow Man dostaje ode mnie w skali od 1 do 10 ocenę 8,5 na 10. Rewelacyjny tytuł oparty na zabiciu demona w klimatach horrorowej niepewności. Dziękuję za to, że obejrzałeś ten odcinek N64 Po mojemu. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcesz, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!